A yo, siemanko, ja jestem Mixu, a co ja mogę powiedzieć? Przed oglądaniem tego filmu chcę się po prostu uświadomić, że to wszystko jest ustawiane jakby. O, cześć, Kacperrrlo jest tutaj z nami.
Siema, zostawcie suba.
On nawet na filmiku był głupi, teraz już jest głupi, ale dobra, stop, czekaj. Dobra, czekaj, ja co mam powiedzieć?
<laughs>
Ja muszę coś powiedzieć szybko.
Okej.
Ogólnie to już wszystko jest ustawiane, jakby z Dableki zrobiliśmy ławkę MMA, po prostu mamy jakąś taką chyba nową
Serię.
serię na kanale Solemy Lesie, ale co mogę jeszcze powiedzieć, no to jest ustawiane, ale walka jest na poważnie. Tak samo jak pytania na konferencji będą na poważnie, ale to będzie zrobione w celach humorystycznych, że
Fu.
Kaczucha.
to będzie w celach, wiesz, o co chodzi, że pytania będą poważne, ale jakby.
Nie dziryja, kurwa.
Pewnie zauważyliście też nową jakość aparatu w telefonie, ponieważ mamy nowy telefon!
No a co mogliśmy mieć innego?
Chuja między nami.
No chodź, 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 bo ja się muszę dokończyć.
Kringe.
Klingę, dobra. Słuchaj, to co? Jakby chcę powiedzieć jeszcze, że te jakby pytania będą na poważnie, możecie dawać w komentarzu też.
Q&A.
Właśnie już mówię o konkursie jeszcze. Mówię o konkursie, bo konkurs jest jakby cały czas jest, ale musi dać subskrypcję na publiczną, bo inaczej nie będziemy wiedzieć, kto subskrybuje, a kto nie.
I komentarz, aktywność pod filmami obowiązuje.
Właśnie. I co mogę jeszcze powiedzieć? Możesz przestać, bo się przez siebie nie wiem, co powiedzieć po prostu. Jakby ta ławka MMA to jest taki humorystyczny cel.
A czy ty kurwa się mnie wstydzisz? Ty się mnie wstydzisz?
I będziemy się bić na wielkie rękawice, na takie grube. Będzie też po prostu tak jakby MMA. A to będzie na poważnie walka, naprawdę będzie na poważnie walka, każdy się zaszykuje na tą walkę.
Mi wystarczy tylko dobry sprzęt.
Tylko konferencja będzie jakby taka mieszana z humorystycznie, ale będą pytania poważne, możecie dawać komentarz, na przykład pytania, jaki mamy cel na walkę, takie inne rzeczy. I co mogę powiedzieć?
Kolejne nagrody.
Zapraszam do oglądania. Siemano. Kacperrrlo! To chodź tu!
Okej. No jaki ładny sznurek znalazłem, może pójdziemy na rybki?
Wędkę trzeba zrobić.
To ja zrobię wędkę.
Nie, to ja zrobię wędkę.
Ty nie umiesz.
Ty nie umiesz.
Jak ty nie umiesz, gnoju?
O, ty nie umiesz. Ja kurwa gnoju?
Tak, ty kurwa gnoju. Kurwa gnoju.
Ożeż ty kurwa gnoju! O nie! O nie! Widzimy się na ławkę MMA.
Okej.
Właśnie, ławka MMA. Dzwonimy do Wojtka Goła. A gdzie to było? To się włączało? O, mam. Halo?
Halo?
Wojtek Goła?
A kto mówi?
No, Miksu.
O, nie. No, co tam?
Chcę walki.
Jakiej?
Walki normalnej na pięście i na krew, na żyły i moc.
Na łokcie?
Na łokcie też.
Dobra, z kim?
Z Kacperrrlo.
A, z tym frajerem. No, z tym spoko ziomkiem. No dobra, to jest youtuber, tak?
Jakim spoko?
To jest youtuber?
Tak, tak.
Dobra, wygrany 10, przegrany 5.
Ale to tysięcy.
Kurwa, złoty.
Może być.
Dobra, to widzimy się na konferencji. Siema.
No.
O kurwa, mój telefon. Hello?
Siema, siema, tu Goła. Kacperrrlo?
Tak, to ja.
Słuchaj, mamy walkę dla ciebie. Tutaj z Mixu zorganizowaliśmy. Ławka MMA się nazywa ta gala. Jesteś zainteresowany?
No, jak najbardziej. Skąd lamusowizy?
10 zł za wygraną i 5 zł za przegraną.
Ile?
No, 10 zł za wygraną.
O kurwa, to dla mnie jak 2 razy 5 zł, kurwa, to już nie są żarty.
No kurwa mać. Dobra, to co? Gada się czy nie?
Zgadzam, jak najbardziej.
Dobra, dobra, no to
Panie kierowniku, kiedy będzie walka?
konferencja będzie jutro.
O kurwa, antenka mi się przerwała.
O kurwa, halo, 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 halo.
No to chuj z połączeniem.